W dzisiejszym materiale wykupiłem coacha z Allegro do CS-a 2, żeby sprawdzić, jak wygląda taka usługa i czy nie jest to żaden scam. Także pochowałem wszystkie swoje skiny, ustawiłem profil prywatny na Steamie po to, żeby gość mnie nie rozpoznał. A to wszystko odbywało się live na moim kanale YouTube, więc subskrybuj, żeby nie omijać takiego kontentu. A jeżeli chciałbyś zgarnąć takiego oto skina, to oglądaj do końca, zostaw łapeczkę w górę, komentarz na temat odcinka i zaloguj się na stronę z pierwszej linijki opisu. Pozdrawiam! No witam, witam! Jeżeli chcesz potwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION dostaniesz 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Na stronie znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle lub exchanger. A i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki. Dodatkowo CSGO Skins regularnie wprowadza nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie. Pozdro! Record video, dobra, nagrywa się w takim razie. Siema, witam Suchy, witam Heaven, witam wszystkich, ze wszystkimi się zaraz będę witał, ale muszę ogarnąć, zobaczcie, mam tutaj akcję, mamy gościa z Allegro i generalnie tak, umówiłem się na coaching online do CS-a 2, nie? No gościu normalnie nauczyciel będzie <laughs> mnie uczył, tylko że nie będzie wiedział, że to live. Także ja już sobie wszystko przygotowałem. Generalnie jeżeli chodzi o konto, wszystko wywaliłem, wszystko jest prywatne, nie ma skinów. Najgorzej, jeżeli okaże się, że to jest widz, tak? I że na przykład dostał teraz powiadomienie, to jestem spalony. Za ile kupiłeś? No 5 dych za godzinę. Co się gościu ceni? Napiszę do niego, że już jestem. Okej, jestem na PC. Dobra, wywalamy muzykę, żeby nie przeszkadzała, bo tutaj generalnie filmik też się nagrywa. Dodam go na Discordzie, bo podał mi już nick. Także okej, ja również czekam. No dobra, będę musiał mu jeszcze zapłacić, także mam nadzieję, że mi telefonu nie rozładuje, bo mam 3%, nie? A muszę mu blika wysłać jeszcze. Ej, jedna tylko umowa, tak? Żeby prank się udał. Czemu zmieniłeś nick na Steamie? No właśnie dlatego, że prankujemy gościa. Żeby prank się udał, nie piszcie do niego na Steamie, ani nic, nie? Bo wiecie, bo potem... No to będzie już po zabawie, a o to chodzi, że wiecie, może wy się czegoś dowiecie ciekawego, tak? Jakieś taktyki, zobaczymy, jaki to jest coach. Ciekawy, ile ma lat w ogóle, bo ja... Znaczy piszę normalnie, ale jeżeli to jest jakiś dzieciak, to będzie hit. Dobra, dodaję gościa, jak się dodaje na tym? Jak on już zadzwoni do mnie, to nie będę mógł z wami gadać, nie? Kurde, chyba że będę się mutował jakoś. Jak się biduje mutowanie na Discordzie? Jak to się robi? Dobra, konto przygotowane, skin schowane. Mogłeś kosę Mam obierasz do ziemniaczków! Mam, spokojnie, Heaven, ja już tutaj wyprzedziłem wszystkich. Dobra, napisał do mnie, napisał do mnie. Cześć, możemy zaczynać? Hej, oczywiście. Dzwoni. Czekajcie. Halo?
Halo, halo.
Halo, witam.
Witam serdecznie. Jak słychać mnie w miarę? Dobrze?
Czy słucha? Tak, słychać.
Dobra.
Dobra, to w takim razie co? Zaraz pewnie będziemy zaczynać. Tylko, wiesz co, pytanko, czy blikiem ci mogę wysłać pieniążki, czy jak?
Mhm. No, myślę, że blikiem będzie najlepiej.
A jak to w ogóle będzie wyglądać? W sensie...
No bo tak, no bo napisałeś mi, żebyś chciał jakieś taktyki poćwiczyć <laughs> na Mirażu, żeby z Silvera wejść.
No. No bo właśnie teraz są te rangi różne, a na Mirażu mam najniższą, nie? Silvera 4. A ty w ogóle jaką masz rangę?
Mhm. Znaczy, ja teraz tak aktywnie nie gram za bardzo. Ja głównie Faceit jak coś to grałem.
Aha, i jaki level?
No, dyszkę mam.
A, no to ładnie, ładnie. Dobra, to czekaj, to napisz mi numer swój, to ci blika wyślę od razu.
Dobra. Mhm.
Dobra.
Jasne. A chcesz, żeby cię do gry zaprosić, czy nie wiem, na Discordzie mam ci live'a dać?
No to do gry może. To wyślę ci kod znajomego i po prostu dodasz mnie do poczekalni, nie? Bo w taki sposób chyba.
Dobra, dobra, dobra. Coś ogarniemy.
A to rozumiem, że masz jakieś jakby, wiesz, plany tam przygotowane, coś, jakieś taktyki szalone.
Nie no. Nie, na Silverze to chyba aimowo bardziej trzeba. I to wystarczy, ale coś tam ci mogę pokazać zawsze.
No jasne, ja właśnie głównie to P90 gram, bo, znaczy wiesz co, bo aimowo przynajmniej trafiam, nie?
Jakieś takie zagrywki.
Z tego, bo nie czuję się mocny kałachem na przykład.
No to... Aha.
No więc wiesz, wolę sobie już PM-em jakimś tam pyknąć, nie? No bo czekaj, robię ci blika. Ile się umawialiśmy?
No tam 50 zł, nie?
50 zł. 45, nie?
No.
Może być 45?
Może być.
Dobra, będzie na browarka. Zobacz, czy dostałeś.
Mhm, już.
Czekaj chwilę. Myślisz, że mnie zna? Zobaczymy. Kurde, ale też coś tak... <laughs> Siema, Bulaj, siema, siema. Jak tam dostałeś?
Już sprawdzam.
Jasne.
Nic nie mam na razie.
Poczekaj chwilę. Chyba nie pomyliłem numeru. A jak ci wyślę potwierdzenie transakcji?
No dobra, nie no, możesz mi wysłać, jakby ja ci ufam, nie? <laughs> Także nie mam powodu, żeby ci nie ufać raczej.
No tak, no tak, znaczy no... Nie no, mam wysłane, ale... Co jest grane? Czemu faktycznie...
A, dobra, jest, jest, jest.
Jest?
Dobra, jest, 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 dobra.
Dobra, dobra. Ej.
Wiśnia. 25 zł.
Czekaj, nie wysyłajcie donate'ów teraz.
10 0 com.
Kurde, jak to wyciszyć? Nie wysyłajcie donate'ów, bo będzie gnój. O, halo, halo?
<laughs> Dobra.
Co jest?
Nie, nic, nic. Nie, chyba coś fajnego znalazłem, wiesz?
Co znalazłeś?
No, taki live'ik na YouTubie.
Co ty gadasz?
Malutki.
No nie, no to już jest po kontencie, nie? <laughs>
Nie, zepsułem content. <laughs> Nie. Najgorzej.
Kurde.
Patrzę, Maciek jakiś 3, 2, 1, dobra, no jakaś lampeczka się zapali, ale mówię, jest.
<laughs>
To ty mnie możesz uczyć, to ty byś mnie mógł nauczyć za łupy jebane chopować.
Ej, już zapłaciłem tak, to teraz wymagam, także no ciśniemy dalej, no.
No wiadomo.
Słuchaj, no.
No dobra, będziemy lecieć, będziemy lecieć.
<laughs> Ale numer, no nie potrwało to za długo, no kurde, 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 no.
No, no, ale dobrze było, dobrze było.
Ja już Red Bullka już odpaliłem, żeby się skupić, słuchaj.
<laughs>
Ale ktoś się sprzedał z czatu, czy co? Czy się sam...
Nie, ja nie, tak po prostu wszedłem z ciekawości na YouTube'a.
<laughs>
Bo coś mi to tak no nie grało mi to.
No kurde, a ja tu się przygotowałem, stary, wiesz. Normalnie skiny pochowałem, nick zmieniłem, wszystko prywatne. No i tyle w temacie.
O kurde.
<laughs> No dobra, no pieniądze dostałeś, tak?
Nie, no to ja no tak, nie.
No proszę mnie uczyć teraz. Tutaj, wiesz, przy okazji widzowie pewnie też się chętnie dowiedzą mnie jakichś tutaj szalonych taktyk, więc kurczę, jak najbardziej wydaje mi się, że content będzie, nie? Jak już wie, to będziesz robić odcinek z tego live, no jak będzie ciekawie. <laughs>
<laughs> Jak się zacznę kręcić?
No tak, tak. Ej, to było dobre, nie?
<laughs> Pod kontencik.
Coach, gościu jest coachem i terapatonie, enter i się zaczyna obracać, nie?
<laughs> No, no, no.
No to by było coś, to by było coś.
Bez kitu to byłby hit.
Teraz ci wybustuję za te 50 zł, wiesz.
Oj, no.
7 godzin global wbity, yellow, nie? Ale tego się bałem, że kurde od razu na początku się zczaisz, nie?
No lecimy.
A ja mówię, no nie, będzie git, będzie git. No tutaj graliśmy mecz na Mirażu, aczkolwiek to wyciąłem, ponieważ no, materiał byłby zdecydowanie za długi. No i też matchmaking był mega chaotyczny, dlatego przejdziemy od razu tutaj do Nuke'a, gdzie ziomek mnie coachował. <laughs>
To jaką byś chciał mapkę?
To może... Ja Nuke'a często gram. To może wiesz, jakoś gdzieś tam coś byś doradził?
No dobra. No to niech będzie Nuke.
Dobra, dobra, dobra.
A jakąś swoją ulubioną pozycję masz na Nuke'u, czy wszędzie latasz, gdzie popadnie?
Raczej wszędzie, ale lubię na przykład na silos skakiwać, ale to też potem, przynajmniej po terro, nie?
Aha.
Ale po CT jak pilnować, no to zawsze kurnik biegnę.
Aha.
I właśnie wiesz, w kurniku to generalnie mam tak, że nie wiem, w jaki sposób tam dobrze wychylić, żeby, wiesz, dostali mleko czy coś też tak w tego flesza.
Aha.
Często mam, że się odsuwają, także wiesz, coś tutaj dorać.
No, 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 no. No i to ja generalnie rampę lubię. Taka chyba najprostsza to jest pozycja, mi się wydaje, do krycia. Rampa.
No.
I nie wiem, tobie też proponuję, żeby grać
Mówisz, że rampę?
rampę. Tak, to jest taka chyba najprostsza pozycja do grania, no bo tak, biegniesz sobie po prostu z respa tam, nie?
No, no, no.
Biegniesz sobie, biegniesz, no załóżmy na fullu, nie? Masz te granaty, no to możesz sobie palaka dać, załóżmy, w pierwsze tempo, zeswingować, za tego palaka zobaczyć.
Co to znaczy pierwsze tempo?
No także po prostu nie zatrzymujesz się, nie? Tylko cały czas biegniesz do przodu, do przodu, do przodu i rzucasz sobie tego palaka.
Aha, aha, dobra, dobra, dobra. A co to jest to swingersować?
No, że po prostu tak wychylać, nie?
Aha, aha.
Tak, jak trzymasz D, no i tutaj w tym przypadku akurat no i swingujesz, nie?
Aha, aha, aha.
I próbujesz gościa zabić.
Dobra, dobra, dobra.
No ewentualnie później, no co, jak złapiesz kontakt, nie? Czyli zauważysz gościa, nie zabijesz, no to ewentualnie możesz się ze smokiem cofnąć i rzucić tak samo jak Mołotowa. No i holdujesz sobie przebicie tego smoka, nie? Trzymasz sobie to po prostu.
Jasne.
No bo goście mogą to przebić, nie?
Czyli od tej ścianki odbijam generalnie.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Aha, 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 aha. Dobra, dobra. No to...
No a jak masz na przykład tego, jak lubisz z PM-ów grać, nie? No to załóżmy, że masz PM-a.
Mhm.
Weapon, MP.
9. Nie? Jakbyś tam miał PMA, no to byś sobie od tej samej, cały czas od tej samej ściany, nie? No to odbijasz sobie takiego fleszyka i możesz tutaj zobaczyć, czy nikogo nie ma, ewentualnie się postrzelać.
Aha. Czyli tak na wychylenie.
Bo tutaj, tu jest taka pozycja, lubią ludzie tutaj kryć jakieś takie dziwne pozycje, nie? Chociaż tutaj te cienie widać, nie? Także w tym nowym CS-ie to jest takie, no dokładnie.
No to jest plus, to jest plus.
Tak lubią ludzie grać. No i co jeszcze takiego? No generalnie fajnie też zrotować sobie możesz. Teammateci cię mogą opieprzyć za to, że to robisz, ale w pierwsze tempo tak samo, na przykład jak masz jakiegoś typka drugiego na rampie, z którym holdujesz pozycję, to możesz sobie spokojnie...
Ale to wtedy, żeby tutaj zejść? Czy gdzie? Czy tu?
Tak, dokładnie, że wtedy sobie przebiegasz cały tutaj korytarz, nie?
Aha. No, no, no.
Cały od akwy idziesz i pikujesz z secretu po prostu ten silos na przykład, nie?
A to też tak robiłem, to też spoko pozycja, no.
Albo coś. Nie? No to tak, że to jest tak, że to można grać.
Dobra, dobra. A ten kurnik?
I co jeszcze? A kurnik, no to kiedyś Taz grał z shotgunem <laughs> na kurniku.
No. <laughs> No tak.
Nie? No i to jest spoko, nie powiem, że to nie jest jakby... To ma swoje plusy, takie granie. Ale co ja bym zrobił, to tak samo jakbyś grał na rampie, nie? Czyli w pierwsze tempo odbić sobie mołotowa od tej ścianki tu, żeby goście po prostu tu ci na blisko jakoś nie piknęli, nie?
Aha.
No i wtedy możesz sobie powolutku sprawdzać każdą pozycję, nie?
Bo ja zawsze robię tak, że...
Tu jest
Czekaj. Give upon... Dobra, chciałem sobie granata dać. No, załóżmy, biegnę, to rzucam sobie flesza od tej ścianki, nie? Najpierw.
No, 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 no.
Oni tam dostają mleko, ale często ten flash leci tak głęboko dosyć i oni zdążą, wiesz, zrobić coś takiego i mają pół flasha i jeszcze mnie często zabijają, także...
Aha. No to tutaj ciężko jest coś takiego zrobić, nie? Żeby to,
Nie ma jakiegoś takiego magika tutaj, żeby rzucić?
no bo oni tu są szybciej generalnie, nie?
No tak, tak, tak.
Także tu, żeby to dać tak, nie wiem, możesz próbować jakieś z prawego coś takiego dawać, nie?
Ale jakiś taki flash...
Ewentualnie, żeby nie odbijał on się od ściany, tylko że wiesz, biegniesz z BS-a po prostu i...
To... Tylko wtedy jak tu wybuchnie flash, a koleś stoi tu, to on go nie dostanie. Wiesz, o co chodzi, jak tu, bo tu wybuchnie flash.
No, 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 no.
Że chodzi mi taki magik, że powiedzmy... Ledwo co się wychyli za tej ścianki flash i już gościu, żeby tu wszyscy mleko mieli, nie? Masz jakiś pomysł?
No to tu to tak, no to tu to tak ciężko by było chyba. Nie widzę pomysłu na to.
A. Aha.
No.
Jasne, jasne, jasne. Dobra. A outside? Bo z tym to w ogóle mam problem.
Czekaj. Aha. Czekaj, tylko bym sobie flasha ogarnął na nowo.
Czekaj, tu można kupować cały czas? O, dobra, też sobie kupię.
No outside, no to... Outside generalnie fajnie grać z gościem, który jest na przybo, nie? Tutaj, żeby sobie jakoś to we dwójkę ogarniać. No biegnąc tutaj, no to w pierwsze tempo można sobie smoke'a dać od tej małej niebieskiej skrzyneczki, którą właśnie strzelałem.
Tam, żeby się odbił?
Tak, żeby leciutko się od niej odbił, nie?
Kurde, chyba.
O, coś tak, no coś takiego, tylko żeby od tej mniejszej, nie? Bo generalnie chodzi o to, żeby ta luka przy tej małej skrzynce była zakryta po prostu, nie?
Aha. A, no, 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 no.
No i wtedy sobie tworzysz jakieś sytuacje, bo stąd możesz, wiesz, Z silosem walczyć, ewentualnie, wiesz, na dźwięk coś, jak nie grasz na kinie do <laughs> to możesz sobie, no.
<laughs> No właśnie specjalnie na ten mecz założyłem słuchawki, nie? W połowie meczu.
No, także wiesz, coś tu na dźwięk pokombinować, jakby ci za czerwoną przechodzili, nie, zawsze jakiegoś, ewentualnie jakiegoś, nawet flesza jakiegoś w powietrze dać, coś takiego i po prostu spikować za tej skrzynki, nie?
No tylko takie flesze to z reguły, wiesz, ja rzucam, oni już się obracają tyłem, ja wychylam i ginę, nie?
Zobaczyć, co się da zrobić.
Wiesz, bo to jest taki flash, że go widać. Jakieś takie, wiesz, takie magiki, nie? By się przydały.
No to ewentualnie, wiesz co, w skoku z prawego, nie? Jakieś takie, no, takie chyba są one nie mają jakiejś paraboli, wiesz, takiej wysokiej, one tak dość nisko lecą, także są fajne, nie?
Aha, aha. No to w sumie tak. No, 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 kumam, kumam.
Takie coś można próbować.
Jasne.
No i z tym smokiem przede wszystkim, nie? To można nawet każdą rundę grać tego smoka, no chyba że masz AWP, nie? No to możesz sobie wtedy do garażu iść i holdować tutaj niebieskie skrzynki z tyłu, nie? No stąd po prostu.
A smoka tak samo rzucić, tak?
No dokładnie, tak jakbyś stał z AWP. No właśnie wtedy bez smoka, wtedy byś mógł nawet bez smoka grać, nie?
Aha, żeby piknąć, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Dokładnie, dokładnie, wtedy nawet bez smoka. No albo ewentualnie, nie, jakbyś złapał pierwszy kontakt, nie trafisz z AWP, no to cofasz się tu, no i możesz walczyć z silosem, nie?
Dobra, spoko.
No wiesz to AWP, znaczy AWP grająca na outside, no bardzo dużo możliwości ma, nie? Także jakby jeżeli o to chodzi, no to jest luz, nie?
No to fakt, to fakt.
Bo jakby ci coś nie poszło, to zawsze możesz tu się cofnąć albo iść na gniazdo. Także tu jest sporo tego, nie? Dla AWP-ra. No i tak samo możesz później, wiesz, na rampę rotować i no możliwości jest multum, nie? No w zależności od tego, co potrzebujesz, no to to grasz, nie?
Dobra, dobra. A pójdziemy po terror stronę, bo tam według mnie jest ciężej dużo.
No dobra, no możemy.
To zmieniamy? Aha, okej, zmienimy.
Mhm. No możemy sobie przejść.
Dobra. No to generalnie tu to jest według mnie więcej problemów, bardziej problemowo. Bo na przykład jak pójdziemy sobie już po prostu lobby, nie?
No. Mhm.
No to no wenty umiem zraszować i to z reguły jak faktycznie chcę, to to działa, nie? Ale na przykład ja totalnie nie wiem, jak wychylić kurnik.
Tak.
Zawsze mam tak, że wiesz, ledwo co wychylę i od razu, nie?
Że gościu cię pewnie z góry zabija, nie?
Wiesz, nawet...
Tak, no bo on ma tutaj przewagę kątu takiego, nie? Że no lepiej cię po prostu widzi niż ty niego, no bo jest wyżej od ciebie, nie?
No.
Co ja bym proponował tutaj, to nie wychodzić kurnikiem.
Dobra, rampą na przykład, a do, no.
Jeżeli nie wychodzić kurnikiem, jeżeli... Bo tak, no bo co, rozsadzasz sobie drzwi, nie?
Tak.
No i tu, wiesz, jakiegoś smoka nawet z prawego sobie można dać, żeby odciąć tą przybudówkę tutaj, no nie, akurat nie taki, tylko może bardziej na prawo. No i wtedy można łatwiej walczyć, nie? Bo ktoś zrobi presję od drzwi i wtedy na przykład ty dopiero zaczniesz wychodzić z kurnika.
Mhm.
no to jest dużo łatwiej, nie? No bo gościu nie jest w stanie dwóch pozycji naraz kryć, nie? Jakby kurnik i te drzwi, no to jest jednak spora różnica, jak musisz przeflikować, nie?
Tak.
To nie jest takie łatwe, no.
A właśnie jeżeli chodzi o nade'a, tak żeby właśnie na pierwsze tempo, żeby biec i się nie zatrzymywać, jak czasami wenty raszuję, to od tej ścianki, tak?
No, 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 no. Od tej ścianki tutaj, no dokładnie.
A, dobra, bo ja właśnie z reguły biegnę i rzucam tak tu i to nie zawsze działa, nie?
Tak.
Jak tak.
No to jest takie, no lepiej tak nie robić, nie?
A, sorry. <laughs> Sorry za mleko.
No spokojnie. Nie, spoko. Ale nie, no lepiej od tej ścianki, to jest najbardziej taki consistent wtedy, nie?
Dobra, kumam.
I to ci zawsze wejdzie, nie? Nieważne jakbyś odbił, czy nawet ci tu bardziej poleci, to zawsze on się ten granat odbije, czy... No nie, no wejdzie raczej, nie? Od tej ściany, także na spokojnie. No a rampę? Rampę, no to można swingować tak, że sprawdzasz sobie, no bo tu raczej nie puszyłem w pierwsze tempo, aż tu rzadko kto.
A tu... No, to rzadko się. Znaczy na silverach to jest różnie, nie?
Nie, tu raczej...
Na przykład to czasami już tutaj stoją, nie? Ale generalnie to nie wiem, bo jaki tu na przykład flash polecasz? Bo tu biegasz i jest taki chujowy kąt, nie? Że wiesz.
No, tu można próbować też od tej ściany, od tej ściany, z tej prawej strony, bo jak go, tak jak wcześniej dość odbijesz, no właśnie tak trzeba wcześniej od tej ściany odbić, nie?
Flasha? Czekaj. Aha.
Żeby on bardziej gdzieś tu, bardziej tu go gdzieś odbić, żeby gościu holdujący tutaj z dołu rampy, no żeby to dostał, nie?
Tak tu. Się odbił, no.
Ale tu też najlepsze piki to za wupą zrobić, nie? Czyli wiesz, wychodzisz jakby stojąc jeszcze i po samym piku dopiero kucasz, nie? Bo żeby mieć tą prędkość na piku, jak jesteś.
No kumam, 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 kumam.
Nie? No. Także no to jest najlepsze, a no a później już rampę się jedzie, nie? Tutaj w sumie grantów żadnych nie trzeba, tylko aimowo powygrywać te duele, nie? No problem się pojawia, jak AWP tu na przykład by holdował, nie? No to już tak się syfiato może zrobić, jak jest dobry snajper, nie?
No właśnie.
No to wtedy możesz od tej ściany coś próbować, nie?
Racja, racja, racja.
Tu.
Aha, rzeczywiście.
Nie, tak samo, wiesz, jakby to z dwóch stron działa, nie? Że można od niej granaty odbijać, no.
No, że ta jest taka użyteczna, no smoking.
Taka, no dokładnie tak.
<laughs> Dobra, kumam, kumam.
Dokładnie. No, no smoking, a tu ludzie no, najczęściej albo palą, albo <laughs> zarzucą smokiem, nie?
<laughs> A, to może rzeczywiście, zobacz, to jest może jakaś anegdota.
No. No.
Kurde, dobra. To czekaj, czy coś. A! No właśnie. Tu też mam problem do góry, jak pójdziemy, bo silos, nie?
No. Z silosem, no.
Silos.
No.
Bo smoki na dole jak się jest, no to z reguły, na przykład tu sobie rzucam takiego smoka, nie? I po prostu w garaż.
No, taki na garaż, no.
I no, tu luka jest, nie?
No, no, no.
Ale generalnie no to dobra, to jakoś outside jeszcze wiem, ale często chcę sobie zrobić jakiś taki, żeby na luzie sobie zeskoczyć tędy, nie? A często właśnie wybijają mnie, albo czasami rzucę tu smoka, takiego wiesz, przez niego przebiegam, ale to też już.
No. Aha, że rzucasz tu na silosa smoka i jakby z tego smoka wyskakujesz?
No i się wychylam, tak, w tym sensie, ale to tak.
Aha. No to nie, no to tak, takie chyba zmarnowanie smoka trochę, nie?
Aha, dobra, to coś poleci.
No to lepiej już faktycznie tak jak wcześniej pokazywałeś, ten smoke na garaż sobie dać, nawet z lewego, z dołu. No to...
Ale stamtąd nie zabijają, tam, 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 tam.
No to tu możesz spokojnie podjąć duela sobie, nie?
Że co? Że...
Że po prostu, no spikować gościa, nie?
A, dobra, dobra, dobra.
Jak dobrze będziesz miał celownik, to wystarczy, wiesz, dobrego strafe'a zrobić na niego, nie? Czyli spikować.
Aha.
Nawet tak samo jak na AWP-ra na rampie, nie? Czyli wybiegasz sobie jeszcze stojąc i zaraz po piku kucasz, nie?
Aha, w ten sposób. Dobra, dobra, czekaj.
Żeby gościa...
Że...
O, dokładnie coś takiego, nie? Nawet możesz szerzej trochę, nie? O, dokładnie.
Aha, w ten sposób. Dobra, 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 dobra.
Coś takiego. No wiesz, no i to zawsze gościa zgubi trochę, nie? Jak nie jest to snajper, no bo jak snajper, no to różnie może być, nie?
Jasne, jasne.
No ale no, trzeba szukać swoich szans, nie? Jakoś tą rundę zacząć, nie?
No tak.
No a wtedy jak już masz tutaj tak mniej więcej zajęte, no to wiesz, możesz zeskoczyć do przy, bo nawet tak na gościa zacząć go sprayować, no i później lecisz dalej, nie? Kurnik sprawdzasz tu, heaven, takie najczęściej. No tu za wentem CT też lubią kampić, no.
No, tu często stoją właśnie z obu stron.
Nie.
To jest właśnie też kiepska pozycja, że do wyciągnięcia. No, no to...
No, nie jest łatwo, nie? No tu fajnie jest, jak gościa byś miał na drzwiach, żeby ci to spalił po prostu, nie? No bo to jest jeden palak i gościa nie ma praktycznie, nie?
Aha. No to kurczę, no ogólnie to tak podsumowując, no to dużo granatami, nie?
No.
Trzeba grać. Trzeba pamiętać, żeby te granaty rzucać.
No jest co robić, no jest co robić.
Bo ja często kupuję, ale rzucać to zapominam, nie?
No, to no taka rada, że jak wiesz, jak zginiesz, nie?
<laughs>
To żeby nie mieć sobie do zarzucenia, a kurwa, miałem full granaty, rozumiesz, nie? I że lepiej po prostu w jaki sposób je użyć, nie?
No. A to jest dobre, takie... No tak, to jest dobre nawet, takie mentalne...
No tylko nie na swoich teammate'ach, nie?
<laughs> Kurde, a to jest ulubione moje.
No, no nie, tam nie flashować swoich i ten, no to jeszcze się zdenerwują.
<laughs> A jakieś smoki z T-spawna na przykład?
Nie, ja bym nie rzucał, tak szczerze. Nie, znaczy wiadomo, że można próbować ścianę, ale szczerze? Jakoś ja nie widzę sensu w tym.
W sensie na outside?
Naprawdę.
Tak ten?
Tak, nie widzę sensu w tych smokach, grając sobie tak casualowo, nie?
Aha. No.
Naprawdę, naprawdę nie widzę sensu, bo dużo łatwiej jest cisnąć, mi się wydaje, co rundę nawet to te drzwi, lobby, kurnik, nie?
Mhm.
I rampę, niż jakoś fajtować na outside, nie? To jest takie moje zdanie.
Jasne, jasne, jasne.
Nie wiem, czy tu się wszyscy zgodzą, ale ja to tak widzę, nie?
No znaczy ja uważam, że jak się gra faktycznie piątką, no to te smoki mają sens, nie?
No to wtedy można sobie kombinować jakieś ze smokami na outside, ale tak, no to tak mówię, no nawet jak kupisz AWP, no to możesz próbować ten garaż jakoś wyciągać gościa i tutaj bez smoków. No jedynie ten na garaż, to z lewego wystarczy rzucić, to nie ma co kombinować.
No, bo to potem...
Tak na dobrą sprawę.
Ja i tak zawsze, wiesz, nauczę się, potem zapominam i tak i...
No, także to jest takie, no bez sensu.
<laughs> No.
To jest, wiesz, poza tym, wiesz, to jest gra, nie? To CS jest, żeby się bawić, nie? Jakoś
No tak, no tak.
podejść do tego na luzie, spróbować, no przecież nic nie szkodzi, jak się nawet 5 rund z rzędu wywalisz, czy 7, jakby tak próbujesz, nie?
Nie no, dlatego kupiłem coaching, bo ja chcę być pro, tak? Także dla mnie to już nie jest zabawa, tak? Ja się przy tym nie bawię. Ja przez tę grę mam paranoję, tak?
Rozumiem, rozumiem.
Nie mogę spać.
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> No dobra, chyba czasowo to już będziemy końca dobiegać. W takim razie, wydaje mi się.
No,
Która tu jest? No, godzinka mija za 3 minuty, także no, także kurczę.
to dochodzi, no.
Dzięki ci pięknie w takim razie. Nie, spoko, znaczy tak jak na tym matchmakingu, no to trochę takie unlucky, nie? Bo team się trafił kiepski i nie było, znaczy dla mnie trochę przeciwnicy byli za mocni, nie?
No, to wiadomo.
To akurat nie było takie...
Tacy się trafili, no.
Nie było dla mnie, tam się za dużo nie dowiedziałem, ale tu naprawdę na tym Nuke'u to parę, wiesz, gdzieś tam lekcji wyciągnąłem na pewno ciekawych, nie?
No bo jest co robić. No ale tak samo jakieś, wiesz, te swoje jakieś zagrywki możesz wymyślać, później testować, grając. No czy coś wychodzi, o tu flesza dam spod jaja, nie? Wylec na gościa z bunny hopem, a może siądzie. <laughs> Nie, także...
No. To w sumie tak.
No próbować, próbować i bawić się tą grą, nie? Nawet jakbyś brał ją na poważnie, to bawić się tym, nie?
A dobra, to jeszcze jedno pytanie, wiesz, jak tutaj się ustawiam na przykład czasami z AWP-ą, no to właśnie, czy to jest w ogóle dobra pozycja?
No.
Bo tu jest taki jakby, nie jest duży przeskok, żeby ich powyciągać, tam jeszcze jest to No.
Wąski, no taki wąski kąt masz dość, no, ale w pewnych sytuacjach może to działać, nie? Jak goście by, wiesz, smoki by zeszły, nie dali, albo by nie dali smoków na outside, nie? No i goście zza czerwonej wychodzą, no to może nie jest to łatwa pozycja do skontrowania, nie? Bo jak gościu wychodzi zza czerwonej, to pierwsza myśl, aha, dobra, sprawdzam garaż, sprawdzam tu i już od razu raczej patrzę na gniazdo, nie? Na heaven. Co się tam dzieje? Raczej mało kto tam na szatnię patrzy.
No to jest prawda, że każdy heaven prędzej, nie?
No, także, ale taka bardziej uniwersalna, no to jest jednak heaven, nie? Bo tu ci gościu nie da smoka. No i możesz go łatwiej skontrować, nie?
A czy na przykład ta pozycja, czy to jest w ogóle użyteczne w jakiś sposób, czy raczej nie?
Tu sobie trochę ograniczasz. No. Też można próbować. Można próbować, tylko że tu jesteś odsłonięty na wszystko, nie?
No właśnie, nie? Z reguły to zanim tu dobiegnę, to już silosa już mnie gościu ma, nie?
Jednak <laughs> stoisz w garażu, no to jesteś przynajmniej schowany, no. No to już masz lipę, nie? No to jest takie, wie, no nie za bardzo, nie? Bo tam jesteś, tak jak mówię, odsłonięty. Garaż jednak ma tą przewagę, że chociaż jesteś od tego silosa schowany, jak stoisz dostatecznie daleko, no i walczysz tylko z tym, co jest na dole, nie? Nie musisz jakichś szalonych flików robić do góry i wiesz.
Jasne, kumam.
No tak, także to fajnie wygląda.
Dobra, to dziękuję ci w takim razie. Według mnie spoko, spoko. Znaczy naprawdę się dowiedziałem. Tutaj na tym Nuke'u to rzeczywiście trochę tak, wiesz, użytecznie, także spoko. Ja tam zadowolony jestem <laughs> z lekcji. Także jak coś, dodam ci do znajomych. Jakbym miał jeszcze jakieś pytania, to będę się najwyżej odzywał.
Nie, no to pisz śmiało.
<laughs> Dobra. Dzięki, trochę tutaj ci niespodziankę zrobiłem pewnie, nie?
No,
<laughs>
no tak, no szło się uśmiech. No, ale fajnie było. Ja się cieszę.
No tak samo, wiesz, mam nadzieję, że nie jesteś zły, że tutaj cię, że tak powiem, <laughs> wystawiłem, <laughs> tak, na głęboki ogień od razu cię wrzuciłem, tak?
Fajnie było. Nie no, spokojnie. Wykorzystaliśmy do kontentu. Nie no, ja nie no, ja się tam nie przejmuję, słuchaj.
<laughs> Dobra, no to gites.
To jest wszystko zabawa, nie? Także na spokojnie wszystko.
No to pewnie. Dobra, dziękuję ci pięknie jeszcze raz i jak coś, to jesteśmy w kontakcie. Ja cię dodałem do znajomych i no, dzięki.
No to fajnie.
<laughs>
Dzięki śliczne. No, bawcie się dobrze, trzymajcie się.
Trzymaj się, hej, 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 hej.
Na razie, hej.
Nara. Dobra, wyszedłem z Discorda. Mega sympatyczny gościu i naprawdę spoko wytłumaczył, nie? Ja to, szczerze mówiąc, nie? Ja miałem takie przeświadczenie, że gdzieś koleś, powiedzmy, jakiś dzieciak to będzie, nie? Że będzie chciał, wiesz, typowo tam, żeby tylko zgarnąć kasę, coś tam, no wiesz, nic nie powie, a tutaj fajnie wytłumaczył. Na tym pierwszym meczu, bo graliśmy wcześniej tutaj MMA, no to ciężko było cokolwiek pokazać, bo tam raszowali non stop, gdzieś tam ci przeciwnicy byli mocniejsi zdecydowanie i ciężko było cokolwiek gdzieś tak zaczarować, nie? A tutaj fajnie, fajnie, dobra. Wypadałoby już przywrócić moje itemki normalne. <laughs> No szkoda, że... Znaczy, że się skapnął, szkoda, że się skapnął po prostu, nie? <laughs> Że to jest live i że to się kameruje. Nic nowego się nie dowiedziałem, no ale... No to jest generalnie, wydaje mi się, no coach nie do pro playerów, tylko do jakichś tam graczy bardziej casual, nie? Ja tam raczej, dla mnie gites, szczerze mówiąc. Polecam tego użytkownika, polecam tego Allegrowicza, tak? <laughs>